Rektorzy, szanowni państwo, słuchacze, uczestnicy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, szanowni goście. Cieszę się, że tutaj jestem, z tym, że powiem, że zdopingował mnie do tego mój młodszy potomek i od razu na wstępie przepraszam, że nie jest, pojechał na inne obowiązki, ale prosił Piotr Walkowski, młodszy junior, poprosił mnie o przekazanie życzeń dla wszystkich Państwa w dniu dzisiejszym i że jest również do Waszej dyspozycji. Mówię junior młodszy, bo wiecie Państwo, że juniorem jestem ja, a wszyscy na mojego syna mówią junior, natomiast mój tata jest seniorem i tak się w czwórkę w tej chwili Piotrów chowamy. Myślę, że niedługo ten najmłodszy, który ma 5,5 roku, też wejdzie do samorządu przedszkolnego i szkolnego i tak dalej, będzie funkcjonował. Szanowni Państwo, świetne otoczenie. Widzę po twarzach, że wspaniałe humory, bo napracowaliście się. Na pewno pan zarząd i pan rektor przygotowali niespodzianki na późniejsze godziny. I ja dzwoniąc wczoraj do Józefa zapytałem, jak się ubrać. On mówi na luzie. Koszulki wypuszczone, więc wypuściłem koszulkę tak od razu. Wiem, że powinienem tu być pod krawatem, ale tego krawata ja naprawdę nie cierpię i powiem, że w pierwszej kadencji w powiecie nawet wydałem takie zarządzenie, że powyżej 25 stopni nie obowiązuje krawat, a jeżeli idzie temperatura w górę, to marynarka. W międzyczasie chyba po 3-4 latach dowiedziałem się, że Japończycy ode mnie to ściągnęli i oni też wydali takie zarządzenie, że powyżej określonych temperatur nie nosi się ani krawata, ani marynarki. Związane to jest z oszczędnością energii, bo żeby klimatyzacyjne urządzenia chodziły, to potrzebne jest, że tak powiem, duże ilości energii. Szanowni Państwo, ale mam jeszcze jedne życzenia, Józef, dla Ciebie osobiście, bo jak w ubiegłym tygodniu udałem się do Sejmu, spotkałem się z moim kolegą, posłem Władysławem Kosiniakiem. To pierwsze, jak mnie zobaczył w ciągu pierwszej minuty, spytał się mnie, a jak tam Uniwersytet Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim i jak tam pan rektor? Więc szybko, króciutką relację Zdałem. Pozdrawia was serdecznie, ma was w pamięci i w sercu. I jeżeli będziecie chcieli skorzystać z jego, że tak powiem, również pomocy, drzwi, telefon, wszystko jest otwarte, także do dyspozycji ulubionego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, a widzę, że tutaj nawet jest wtyczka od Władka, bo teściowa jednego z jego bezpośrednich współpracowników. Pozdrowienia dla wszystkich teściowych w związku z tym. Drogi Józefie, jeżeli, bo wiesz, ja zawsze coś nie mam długiego rękawa, ale zawsze mam coś w kieszeni. Mówisz o tej naszej współpracy. Nasza współpraca trwa już ponad 20 lat. Nie? 20 lat i z uwagi na to, że Państwo mnie znają z tego tytułu, że jestem gdzieś tam w samorządzie, oprócz tego jestem od 13 lat szefem samorządu rolniczego województwa wielkopolskiego i w związku z tym taki medal od Rady Powiatowej Wielkopolskiej Izby Rolniczej w Ostrowie, który chciałbym wręczyć w związku z dwudziestoleciem. I zaraz dopowiem, bo to sam medal, no to jest pudełeczko i odbity wzorzec. Równocześnie ten medal jest zaproszeniem dla pana rektora i dla państwa na 15 sierpnia. 15 sierpnia w parku imienia Szembeków na mojej łące i w okolicy będziemy się bawili w tak zwane, bo to przedwyborcze będzie, zrywanie kaczora. Zrywanie kaczora, a więc wszystkie te imprezy związane hipiczne. Oprócz tego, z uwagi na to, że to jest zrywanie kaczora, to będzie zarówno czerwina, jak i, że tak powiem, smaki związane z kaczką. Także serdecznie zapraszamy na to popołudnie w Wysocku Wielkim. Także Józef, dla Ciebie i dla wszystkich słuchaczy. Myślę, że część Państwa już będzie znudzona wakacjami, które Was czekają, więc tutaj serdecznie, serdecznie zapraszam na to spotkanie. No i będziemy, że tak powiem, kontynuować nasze spotkania. I Józef, jeszcze, bo jutro przychodzą malarze, troszeczkę będzie odnowione, tablice wstawiane, bo ty tak mówiłeś o tej kawie. Dla ciebie i dla zarządu również miejsce przy stole się znajdzie na kawę w biurze poselskim, które w ciągu 2 tygodni uruchomię.
Udanych wakacji, jak najwięcej miłych wrażeń, no i przede wszystkim wracajcie w zdrowiu po wakacjach na wspólne zajęcia. Także wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie. Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze z zaproszonych gości chciałby zabrać głos? Zapraszam pana starostę w takim razie.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, pięknie ten miniony rok akademicki został wypełniony chwilami, które znalazły swoje odzwierciedlenie w tym wydawnictwie. To była nasza dobra powiatowa inwestycja, wsparcie tej książeczki, która będzie doskonałym wspomnieniem. Ale siedząc tutaj i słuchając Andrzeja o pałacu w Lewkowie, przepraszam, w Lewkowie, w Antoninie, ale Lewków będzie za chwilę. Potrafi mówić pięknie i zachęcająco i tak sobie pomyślałem, bo Państwo wiecie, że ja jestem zwolennikiem, że trzeba mieć marzenia, bo marzenia się spełniają, jeśli bardzo tego pragniemy. I może za 2 lata zakończenie roku akademickiego będzie w Lewkowie, które nam pięknieje. 28 milionów jest tam do przerobienia. Firma Ostrowska realizuje to zadanie naprawdę rewelacyjnie i Antonin będzie z Chopinem, a jeśli chodzi o nasz Lewków, będzie tą perełką, gdzie będzie czas na spotkania i będzie czas na to, żeby cieszyć się bliżej Ostrowa. Także to jest takie marzenie. Na to Państwa, jeśli będziemy, Bóg pozwoli, że będziemy tu, gdzie jesteśmy, to na pewno zaproszę Państwa, bo przecież, tak jak Pan Prezes powiedział, czy takie wycieczki już były z udziałem starosty, z udziałem przedstawicieli starostwa. Najbliższa mogłaby być, ale tam Państwa nie zapraszam. Chociaż z tego też jestem dumny, bo lada moment, bo już w przyszłym tygodniu oddamy bardzo nowoczesny, wyremontowany, zupełnie w innym miejscu oddział neurologiczny, ale tam mi się nie pokazujcie, najwyżej w roli odwiedzających. I co jeszcze w najbliższym czasie też nad tym pracujemy, też pokazujcie się tam tylko w roli odwiedzających, ale obiekt bardzo potrzebny, mianowicie bardzo nowoczesny dom pomocy społecznej, który powstanie w Ostrowie. To są nasze marzenia i ja wiem, że mówię to do osób, które w tych marzeniach mnie wspierają i za to bardzo serdecznie dziękuję. Ja gratuluję tych wszystkich osiągnięć, pięknych osiągnięć i życzę sukcesu i deklaruję, panie prezesie, bo to myślę jest ważne, to co starosta powie, to powie, ale liczy się kasa, więc tą kasę też deklaruję ze strony naszej firmy.
Dziękujemy bardzo, dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Prezesie, Panie Dziekanie, Szanowni Państwo, studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ja chcę w imieniu Pani Prezydent, ale i w imieniu własnym serdecznie Państwu pogratulować Zakończenia kolejnego roku akademickiego. Chcę również przy tej okazji wyrazić swój podziw dla Państwa aktywności, które zostały opisane w tym wydawnictwie poprzez naukę języków obcych, fitness, pływanie, brydż i jedna jeszcze rzecz, informatyka, jedna szczególnie rzecz przykuła moją uwagę, sekcja kształtowania sylwetki. I kiedy patrzę tutaj szczególnie na panie, to nie wiem, czy to jest efekt działania tej sekcji, czy to po prostu tak zawsze było, jest i będzie. Drodzy Państwo, z drugiej strony jestem troszkę zmartwiony, bowiem jak słyszałem tutaj w wystąpieniu pana rektora, pana dziekana, no jest coraz większy problem, aby dostać się do tego właśnie Uniwersytetu Trzeciego Wieku. A muszę Państwu przyznać, że w zeszłym roku na urodziny moja żona sprezentowała mi kartę seniora. Ale mam nadzieję, że sobie tutaj ścieżki wydepczę i kiedy przyjdzie czas, wstąpię do uniwersytetu, będę aktywnym studentem. I jeszcze jedno, drodzy Państwo, kiedy tak patrzę na te uśmiechnięte twarze, na radość, na zadowolenie z tej formy aktywności Państwa, to tak się zastanawiam i być może daję tu pod rozwagę Pana Prezesa, aby trochę zmienić nazwę tego uniwersytetu, nie jako Ostrowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, ale Ostrowski Młodzieżowy Uniwersytet Trzeciego Wieku. Daję to Państwu pod rozwagę. Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego, miłych wakacji i powrotu w październiku do kolejnych Państwa aktywności. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Mamy na to jeszcze oczywiście czas. Jeśli nie, to w takim razie, Szanowni Państwo, w ten sposób zakończymy część oficjalną dzisiejszej uroczystości. I